Pewnie, że zdrowiej jest być szczupłym niż nie. Łatwo powiedzieć, trudniej wykonać. Zwłaszcza, że świat kusi pysznymi kulinarnymi bombami kalorycznymi, choćby tortem czekoladowym. Warto jednak poodchudzać się przed zimą, a nie tylko przed latem, żeby wcisnąć się w strój kąpielowy. Chudsi poczujemy się lepiej i bez chorób przetrwamy zimę.
Zależy przede wszystkim od tego, ile tych kilogramów jest do zrzucenia. Jeżeli pacjent posiada naprawdę dużą otyłość, i tutaj zazwyczaj to nie tylko jest problem z otyłością, bo też z wieloma już powikłaniami zdrowotnymi. Pacjenci mają problem na przykład z miażdżycą, z nadciśnieniem, z chorobami serca, z schorzeniami wątroby, które już wynikają jakby z powikłań tej nadmiernej masy ciała, to na pewno powinni się udać do dietetyka, ponieważ tu będzie ciężko samodzielnie dostosować dietę. Natomiast jeżeli mamy 5 kg do zrzucenia, jest to niewielka nadwaga, to myślę, że warto by było zacząć od regularnego spożywania posiłków i od tego, żeby wprowadzić aktywność fizyczną, zrezygnować ze słodyczy, ze słodkich napojów, ograniczyć alkohol i słone przekąski, które też są bardzo kaloryczne i myślę, że to wystarczy i po miesiącu na pewno zauważymy fajne efekty.
Tkanka tłuszczowa działa niczym balon substancji zapalnych. Jeśli ten balon zmniejszymy, organizm wynagrodzi nam to energią witalną i chęcią do życia. Pamiętać należy, że podczas odchudzania nie może zabraknąć w diecie witamin i minerałów, inaczej sobie zaszkodzimy, a i ochota do życia może nas opuścić, a nie o to idzie.